Hej, są takie misje poboczne w grach, które potrafią wryć się w pamięć. Często dzieje się tak za sprawą poziomu trudności, a czasem za sprawą opowieści, jaką ze sobą niosą. Dziś przyjrzymy się misji, która łączy obie te cechy. Po przybyciu do Liannon dowiadujemy się od jednego z leonidarskich strażników, Broka Dalingara, że niedawno upiór wyłonił się ze starych szybów i od tego czasu krąży w pobliżu kopalni. Kilku śmiałków próbowało go wypędzić. Niestety, wszystkich spotkała śmierć. Zginęli od zardzewiałego ostrza. Nasz bohater decyduje się pomóc i po wygranej walce duch znika, pozostawiając po sobie pierścień oraz miecz. Porucznik Fell domaga się miecza jako dowodu, że niebezpieczeństwo zostało zażegnane. Natomiast na pytanie o pierścień Brok radzi nam odszukać kupca Ortaha Gelfbirda, który kolekcjonuje różne antyki. Może on będzie w stanie go rozpoznać. Po przybyciu do Ortaha on od razu rozpoznaje pierścień.
Brock said you know this ring.
Well, if that doesn't, I'll be Udwin's seal.
Jest to sygnet Udwina, uczonego, który pewnego razu wraz ze swymi uczniami zszedł w głąb ziemi, w przepastne głębiny Baragor. Zamierzał zbadać królestwo demonów. Od tamtej pory słuch po nim zaginął. Najwyraźniej ich duchy znalazły drogę na powierzchnię. Udwin i jego towarzysze byli powszechnie znani jako eksperci w dziedzinie demonologii i tego, jak jej użyć do oswajania demonów, tak jak zrobił to po nim wielki mag kręgu Uram Czerwony. Udwin był mądrym człowiekiem, lecz gwałtownym i niecierpliwym. Wierzył, że w królestwie demonów ukryta jest pradawna wiedza. Wiedza o powstaniu świata. Swego czasu, a było to jeszcze w epoce Wielkiego Imperium, mieszkał w Talindarze, białym mieście pod jeziorem. Najprawdopodobniej był niezwykle bogaty i bardzo wpływowy. Jego znakiem był pierścień spleciony ze srebrnego drutu, lecz Udwin zabrał go ze sobą do swego ponurego grobu. W międzyczasie w okolicy kopalni pojawił się duch skryby. Po pokonaniu upiora poza pierścieniem znajdujemy starożytną księgę runiczną. Ortach nie potrafi odczytać księgi i dlatego zasugerował nam, aby porozmawiać z Dariusem. Starzec jest znawcą starożytnych języków.
Does this book mean anything to you?
Let me see. Hmm. Talindian Guild runes. Quite old, I'd say. From the time before the Circle.
I rzeczywiście Darius jest w stanie przeczytać tę księgę i stwierdza, że wyjaśnia ona tragiczną podróż Udwina do otchłani Baragor, gdzie Udwina i jego ludzi spotkał tragiczny koniec podczas walki z Czerwoną Hordą.
Po pokonaniu kolejnego ducha, ducha zwiadowcy, pojawia się sam Udwin. W przeciwieństwie do innych duchów zachowuje on spokój i można z nim porozmawiać.
Where am I?
In Nortander, in the year eight after the convocation. You slept a long time, if you are who I think you are.
I wandered for a long time down dark halls. Very long. My name is Udwin.
Niestety niewiele pamięta, a po okazaniu księgi wracają najgorsze wspomnienia. Wspomnienia o szponach, szponach w ciemności, krwi, krzykach i bólu. Bólu nie do zniesienia. Coś w nim pęka i bierze nas za kolejną demoniczną sztuczkę i zaczyna z nami walczyć.
Back! We must drive them back! The rune calls. They're everywhere! Ready and able. It's an ambush. At your service. The rune calls. An enemy attack. Ready and able.
Po wygranym starciu jego duch może wreszcie zaznać spokoju. Na koniec mam dla was kilka porad odnośnie tego zadania. Pierwszego ducha jesteśmy w stanie pokonać podczas naszej pierwszej wizyty w Liannon. Ducha skryby i zwiadowcy powinniśmy dać radę pokonać podczas drugiego pobytu w Liannon wraz z misją pozyskania lekarstwa dla generała. I tak, z ducha skryby otrzymujemy magiczne pióro potrzebne do misji magiczne artefakty, którą otrzymujemy od Gabara w Szarogórzu. Z ducha zwiadowcy łuk z czarnego cisu wymagany do misji Czarny Cis, którą otrzymujemy od Zarima w Szarogórzu. Duch Udwina jest wojownikiem na dwudziestym poziomie, którego powinniśmy dać radę pokonać po naszej przygodzie w Dzikiej Przełęczy. Jako nieumarły jest on podatny na białą magię, lecz ze względu na wysoki poziom może się oprzeć większości zaklęć. Po pokonaniu Udwina otrzymujemy jeden z najlepszych pierścieni w grze, którego jedynym wymaganiem jest dwunasty poziom. Dziękuję za wysłuchanie tej opowieści. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o takiej formie. Jeśli podobał Ci się ten materiał, to pamiętaj o zasubskrybowaniu mojego kanału i łapce w górze.